Cześć kochani, witam serdecznie, tu Ewa May. Witam Was z mojej i męża podróży na południe Australii. Jesteśmy w Esperanza, na południu Australii, około, około osiemset kilometrów od Perth, więc to jest kawał drogi. I stąd właśnie robię dla Was live'a z cześć, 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 witam, witam. Um, tu jesteśmy na kempingu, tutaj w takim bush camp jesteśmy, niedaleko jest ocean. Um, I e, chciałam tutaj stąd, z takiego pięknego miejsca w naturze, sorry, że tak potargana trochę i tak dalej, kempingowy styl, <laughs> więc jestem zupełnie na luzie i nawet e, nie zadbałam, żeby specjalnie loki sobie robić dzisiaj. Um, więc o czym? Dzisiaj o kobietach. Zresztą często o kobietach są moje live'y, ale ten live jest o kobietach tak zwanych niewidzialnych. Dlaczego o kobietach niewidzialnych? A jeszcze wyjaśnię to pojęcie kobieta niewidzialna. Więc kobieta niewidzialna to jest kobieta, której się nie zauważa, której się nie dziękuje za starania najróżniejsze, która się o coś dopomina, a jej nie słyszą, a, mm, której potrzeby są niezauważane i tak dalej. I ona sama jest niezauważana najczęściej. To jest kobieta <clears throat> niewidzialna. I e, dlaczego o kobietach niewidzialnych dzisiaj? Jak wspominałam już wcześniej w poprzednim live'ie i wielokrotnie wcześniej też, e, moje inspiracje dla Was pochodzą stąd, że ja jestem inspirowana przez ludzi, z którymi rozmawiam, jestem inspirowana przez kobiety, z którymi rozmawiam i ostatnio było dużo o tym właśnie, kobiety się skarżyły, że są takie niewidzialne dla otoczenia, dla swoich mężów, dla rodzin, dla swoich szefów. Dlaczego tak się dzieje, że one są takie niewidzialne, chociaż się tak bardzo, bardzo starają? Ja tak będę sobie trochę poprawiała te włosy na tym wietrze. <laughs> One się tak bardzo starają, a są niewidzialne. Jak to zmienić? Dlaczego tak jest? Co z tym zrobić? One cierpią, że są niewidzialne. A może zacznę od tego, jaki typ kobiety staje się niewidzialny dla otoczenia. A może wy macie na ten temat pomysł? Hmm? Jaki typ kobiety staje się niewidzialny dla otoczenia? No więc um, Czy wszyscy mnie widzą? Bo tutaj jakieś takie dziwne informacje wyskakują. Widzicie mnie, kochani? Okej. Dacie mi znak, że mnie widzicie, czy tylko słyszycie? Dajcie mi jakiś znak. Jest okej wszystko? Dobrze. <clears throat> Więc jeszcze raz, jakie, jaki typ kobiety staje się niewidzialny dla otoczenia? Jest to taka kobieta, która stara się za bardzo, robi za dużo dla innych, w takim przekonaniu, że im więcej dla nich zrobi, im więcej o nich zadba, im więcej im pokaże, jak potrafi wspaniale zadbać o, nie wiem, o firmę, o dom, o dzieci, o męża, o wszystko dookoła, o biznes. Im bardziej ona się stara, żeby im to pokazać, to tym bardziej ona dla nich staje się niewidzialna. <laughs> To jest bardzo dziwne, prawda? Ona chce być widzialna za sprawą swoich najróżniejszych poczynań i starań, a tu skutek odwrotny jest, że staje się coraz bardziej dla nich niewidzialna. Więc dzieje się dlatego tak, że gdy robi tak dużo i często tych starań, by stać się widzialną, by oni to zauważyli, by oni ją nagrodzili, by oni powiedzieli komplement, by oni wysłuchali jej potrzeb i tak dalej, by zauważyli jej starania. Im więcej ona tego robi, tym bardziej to dla nich staje się czymś tak rutynowym, czymś takim oczywistym, czymś tak codziennym, że przestają to zauważać kompletnie. Więc żeby kobieta taka niewidzialna stała się widzialna, co potrzebuje zrobić, jak myślicie? Hmm? Co potrzebuje zrobić? Potrzebuje coś zmienić. Na przykład potrzebuje, zamiast robić tak dużo dla nich, tak dużo, że to staje się rutynowe i przez nich niezauważane, to potrzebuje zacząć robić mniej. Potrzebuje zacząć działać inaczej. Potrzebuje sprawić to, by jej poczynania, jej starania stały się dla nich, dla otoczenia, dla rodziny, męża, dzieci, um, szefa w pracy i tak dalej, by jej poczynania stały się dla nich czymś um, nadzwyczajnym, rzadkim, oczekiwanym, upragnionym. Mhm. To jest jedna strategia, czyli wycofać się troszeczkę z tego starania się, pokazywania, by pokazywać, ile ja potrafię dla was zrobić. Wycofać się z tego właśnie. Wycofać się z tego co najmniej o połowę. Co najmniej o połowę obciąć tych starań.
Wtedy zauważą co? Zauważą, że nie ma tych starań aż tyle. Zauważą, że to, co było codziennością, co było rutynowe, co zawsze było dostarczane z jej strony dla nich, przestało być, a gdzieś zniknęło. Nie ma. I najpierw to zauważą, że nie ma. A gdy zauważą, że nie ma, zaczną się o to upominać, zaczną zauważać i zaczną doceniać, doceniać bardziej. Natomiast jest jeszcze jeden rodzaj strategii, jeszcze jeden sposób, żeby kobieta niewidzialna stała się widzialna. Um, potrzebuje zacząć mówić o swoich potrzebach na głos. I to w specyficzny sposób. Nie proszącym tonem, nie cicho szeptem, nieśmiałym, um, um, nie takim głosem i tonem podszytym rozżaloną pretensją. Wiesz, bo ja potrzebuję, żebyś... Bo gdy jest to wyrażona potrzeba, ale tonem podszytym rozżaloną pretensją, bo wcześniej ty nie byłaś słyszana, twoje potrzeby nie były zauważane, więc gdy już mówisz tę potrzebę swoją komuś, to jest to podszyte taką rozżaloną pretensją, to wtedy oni podświadomie nie chcą tego słyszeć. To ich irytuje, drażni, a gdzieś podświadomość za, <laughs> zamyka im uszy, zatrzaskuje świadomość i um, to też nie daje rezultatów. Kolejny sposób, żeby stać się widzialną, z niewidzialnej kobiety widzialną, dodać do swojej codziennej rutyny nie tylko wycofanie się z dawania tak dużo i tak często, i dedykowania się tak dużo i tak często na ich rzecz, również afirmowanie, inwokowanie, programowanie na głos, kim ja jestem, przypominanie sobie, kim ja jestem. Ok? Jestem kobietą, która zasługuje na szacunek. Jestem kobietą, która, e, e, której się należy odpoczynek, relaks, nagroda, komplement. Jestem kobietą, która zasługuje na to, by mnie zauważano. Jestem kobietą, która daje sobie i pozwala sobie na dostarczanie sobie przyjemności, radości, wolnego czasu, dawania sobie. Do czego się to wszystko sprowadza, żeby kobieta niewidzialna stała się widzialna? Sprowadza się do tego, żebyś kobieto kochana podniosła swoje poczucie wartości i poziom kochania siebie. Bo gdy oni już ciebie nie zauważają i nie zauważają twoich starań, to znaczy, że przekroczyłaś taką bardzo mm, istotną granicę, za którą, poza którą ty już jesteś niewidzialna, bo dałaś za dużo.
Hmm? I uszczupliłaś kochanie siebie tak bardzo, a dałaś kochania i dedykacji im tak dużo, że stałaś się niewidzialna. Więc potrzebujesz przywrócić sobie zauważanie siebie, kochanie siebie, spełnianie swoich potrzeb, przekonanie, budowanie przekonania, że tobie się też należy, że ty masz potrzeby, że mają być wysłuchane i zaspokojone, żeby, żebyś ty w swojej świadomości wysunęła to na pierwszy plan, choćby czasami. Bo zadaj sobie pytanie, na którym planie u ciebie są oni, a na którym planie u ciebie jesteś ty? Jeśli ty jesteś permanentnie na drugim, trzecim, czwartym planie, to to ci gwarantuje, że będziesz niezauważana, że staniesz się kobietą niewidzialną. Więc potrzebujesz choćby czasami wysunąć się na pierwszy plan. Ty dla siebie i wobec nich. Moje potrzeby a, są ważne. Ja jestem ważna. Teraz robię coś dla siebie. Robić to częściej, częściej stawiać siebie na pierwszy plan. I to jest okej, i to jest w porządku. To jest w porządku, że czasami ty jesteś na pierwszym planie dla siebie, a wtedy też i dla nich. Wtedy zaczniesz być zauważana. Jeżeli ty dla siebie będziesz na pierwszym planie. Jeśli troszeczkę mniej na ich rzecz będziesz się dedykować, a trochę więcej dla siebie. I mm, jest bardzo ważne to, co myślisz, jakie wysyłasz komunikaty. Przekonałam się o tym setki, setki razy. Jeśli chcesz zatrzymać, inaczej, jeśli chcesz um, odmienić ich reakcję i być zauważana, to jeszcze jest kolejny sposób. Komunikat niewerbalny. Zmienić komunikat niewerbalny, czyli ten wysyłany do nich bez słów, czyli ten wysyłany do nich um, przez, poprzez myśli, uczucia, intencje i twoje um, wewnętrzne afirmacje, kim ty jesteś, a kim oni są dla ciebie. Gdy na przykład um, zauważasz, że twoje starania napotykają na milczenie, obojętność, lekceważenie i tym podobne, to wówczas zatrzymaj się na chwilę, wycofaj, yy, wycofaj się ze swoich działań i starań na chwilę, wycofaj się z części tego i wysyłaj takie myśli. Na przykład um, Jestem tutaj ważna. Moje potrzeby są ważne. Teraz zajmuję się sobą, nie wami. Moje potrzeby są ważne. Zasługuję na szacunek. Zasługuję na respekt. To, co robię, zasługuje na zauważenie. I wysyłaj takie myśli. To się rozprzestrzenia, dociera do nich, do ich podświadomości. I to też jest dla, dla nich komunikat, żeby zacząć cię zauważać i żeby przebudzić się z tego transu niewidzenia ciebie. Hmm? Ja dzisiaj nie zrobię medytacji. Mam taki pomysł, żebyście w, na swój własny sposób, na pewno każda z was jakieś techniki oddechowe um, używa, jakieś rodzaje medytacji, afirmacji i tak dalej. Użyjcie takich, takich e, przekonań, takich inwokacji, takiego przypominania sobie, kim ty jesteś i przypominania sobie i im, bo pamiętajcie, że to, co wypowiadasz w myślach mocno, tonem stanowczym, a jest ekspresją ciebie całej, jest ekspresją twojego ciała, jest ekspresją twoich emocji, jest ekspresją twojego umysłu i rozprzestrzenia się w polu informacyjnym i dociera do nich. Więc napisz jeszcze raz e, taki swój manifest, kim ty jesteś. Wypowiedz go w myślach. Mocno, stanowczo, wiedząc, że to dociera również do nich. Manifest, kim ja jestem i na co zasługuję. Napisz sobie na przykład na kartce, na komputerze, powtarzaj na głos. Manifest, kim ja jestem i na co zasługuję. I powtarzaj, i powtarzaj, i powtarzaj. Ten manifest, kim ty jesteś i na co zasługujesz, będzie budował w twojej świadomości i podświadomości poczucie wartości, być może a, tam rozsypane i stłamszone, odbuduje i, y, i u nich wzbudzi reagowanie na ciebie zgodne z tym manifestem. No i oczywiście w praktyce, w życiu realnym również zadanie takie, wycofać jakąś część swoich dedykacji i starań na ich rzecz. Bo jeszcze raz powtórzę, jeżeli oni już ciebie nie zauważają, jeżeli nie dziękują, nie okazują wdzięczności, jeżeli czujesz się kobietą niewidzialną, to znaczy, że ty przekroczyłaś granicę. Nie można mieć do nich pretensji, bo ty wywołujesz u nich niewidzenie ciebie.
Bo zrobiłaś, bo robisz za dużo. Bo stało się to dla nich codziennością, której się nie zauważa. Więc wycofujesz część swoich dedykacji na rzecz innych ludzi. Zaczynasz stawiać siebie na pierwszym miejscu częściej i afirmować, kim ja jestem, na co zasługuję, kim ja jestem, na co zasługuję. I zobaczysz, że to zadziała. I staniesz się widzialna. To jest taka inspiracja przed walentynkami. Jutro są walentynki. I to jest nie tylko dzień miłości, dzień zakochanych. To jest dzień miłości do samego siebie, do samej siebie. Więc już dzisiaj zacznij, zacznij robić coś dla siebie, ok? Coś takiego, żebyś ty dla samej siebie stała się widzialna, bo wtedy staniesz się również widzialna dla nich. Um, to tyle ode mnie na dzisiaj, tej inspiracji do przemyślenia. Więc um, pozdrawiam Was serdecznie, kochane kobiety. Życzę Wam, byście stały się bardzo widzialne, byście stały się kochane, byście stały się bardzo, bardzo widzialne i bardzo, bardzo ważne dla Was samych i dla innych. Serdecznie pozdrawiam z Australii i życzę Wam cudownej niedzieli.